Witam Was serdecznie, z tej strony Harden i zaczynamy chyba znowu nagrywanie vlogów systematycznie. Oj, strasznie się z tym opuściłem, ale powiem Wam szczerze, jakoś tyle człowiek miał na głowie, że brakowało chęci. Mimo że nagrywałem, mam w sumie nagranych masę vlogów, ale nie wiem, czy jest jakkolwiek powiedziawszy sens ich montażu. Tam jedna wycieczka z rodziną była do Czech i tak dalej, i tak dalej, ale chyba odpuszczę sobie to, tamty montaż, bo jest to sprzed około miesiąca, tamte nagrania, więc zróbmy coś, co będzie aktualne. No i dzisiaj tak, w sumie to wczoraj na ten temat, na, na ten pomysł wpadłem. Czas się wziąć za siebie. Ostatnio znowu chwyciły mnie korzonki. Przewiało mnie na cmentarzu pierwszego listopada i to czas się wziąć za siebie i postanowiłem, że na początek postaram się postaram się przynajmniej raz w tygodniu jeździć na basen. Raz w tygodniu jeździć na basen. Dzisiaj właśnie wypadł ten dzień, gdzie postanowiłem jechać na basen, ale oczywiście jak to bywa, <laughs> wszystko jest naprzeciw. Chciałem sobie kupić klapki. Pojechałem do Tesco, no a nasze Tesco tak się zmniejszyło, że oczywiście niczego tam nie było. No i w sumie czekając, aż otworzą sklepy obuwnicze o godzinie dziewiątej, podjechałem do rodziców. No i tam z rodzice mnie zmotywowali, bo okazało się, że mają jedne klapki nieużywane i nawet czepek mają. I dostałem i jadę. Jak już mnie zmotywowali, żeby jechać, to jadę. A dlaczego mówię, że jadę? E, ponieważ w naszym mieście no nie ma basenu, nie ma pływalni. No jest niby taka na ulicy Równej, e, ale powiem wam szczerze, nigdy tam nie byłem. E, jest to dla mnie taki przeżytek perlowski. Nie chcę. Nie chcę tam chodzić. E, więc ja kiedyś za kawalera bardzo dużo pływałem. E, kilka razy w tygodniu jeździłem na basen do Świebodzic. Świebodzice jest taka miejscowość oddalona od nas o około piętnaście kilometrów. No i właśnie tam jadę. Jadę sobie na basen właśnie do innej miejscowości. I tak pomyślałem sobie, że raz na jakiś czas będę sobie zmieniał te baseny. Mamy przynajmniej dwa takie fajne baseny w okolicy. Takie do, do pływania rekreacyjnego.
a może nawet i troszeczkę sportowego. Jest to właśnie Świebodzice i jest to Bielawa. I co jakiś czas będę jeździł tam na Bielawę. Bielawa jest troszeczkę dalej od Świebodzic, nigdy tam jeszcze nie byłem, e, ale będę tam jeździł, a przy okazji zaliczał szroty. No bo potem z Bielawy wracając sobie e, Dzierżoniów, Bielawa, e, przez Nowiznę czy tam Lutomię będę sobie wracał e, i pozwiedzam sobie e, szroty. Ale zobaczymy, jak to będzie dzisiaj. Nie jadę na długo, tak naprawdę, szczerze mówiąc, to droga tam i z powrotem będzie mnie kosztowała, jeżeli chodzi o czas, tyle, ile planuję zostać, zostać na basenie, bo planuję wejść na około pół godzinki, przepłynąć tam i z powrotem, tam i z powrotem wiele razy ten basen i do domu wracam. Chciałbym w domu być tak, jak teraz jest dziewiąta dwadzieścia, więc chciałbym być w domu przed jedenastą. Chciałbym być w domu przed jedenastą, bo w sumie zjadłbym jeszcze coś. No. A, jeszcze taka jest taki news, bo robiłem badania. Nie wiem, czy akurat mówiłem a propos tych badań, co nieco we wcześniejszych vlogach, tam miesiąc, tam ile to było temu, ale jeszcze nie byłem u lekarza, <laughs> żeby te bada-, te badania pokazać. Jakoś nie mogłem się jakoś wybrać, dzieci były chore, ja coś tam miałem do załatwienia, nie udało mi się do lekarza pójść. No ale między tymi badaniami wyszło mi, że mam cukier na poz-, na poziomie bodajże tam stu, stu czterech miligramów, coś takiego. No to jest taki, wiesz, to jest tak, to jest taki stan, że powinno się zrobić krzywą cukrową, czyli jest to taki jakby początek, można powiedzieć nawet cukrzycy. Ale powiem szczerze, że wydaje mi się, że dzień wcześniej wciągnąłem kupę czekolady i masła orzechowego. Nie wiem, jakoś taką miałem chcicę wtedy i wciągnąłem i chyba dlatego wyszły mi wyniki takie, a nie inne. Dlaczego tak myślę? Bo ostatnio robię sobie badania cukru w krwi. Tak, cukier, cukier w krwi. No, sprawdzam sobie po prostu poziom cukru. No i mam poziom cukru na wysokości osiemdziesięciu ośmiu miligramów codziennie. Codziennie rano na czczo. Więc zastanawiam się, tak, staram sobie sobie przypomnieć, jak robiłem jak dzień przed badaniami i nawet dzień badań, czy ja przypadkiem czegoś nie wciągnąłem. <laughs> I te badania są troszeczkę oszukane. Ale dobra, będę teraz kontrolował swój cukier, e, i przy okazji, tak jak wspomniałem, trzeba dbać o zdrowie, więc dzisiaj pierwszy, pierwsza wyprawa na basen. Sumiennie przepracowane pół godziny w basenie i wracamy do domu.
O, nie lubię tej drogi, ale jazda. No, dobra, to chyba tyle. Sporo się wydarzyło też od ostatniego vloga, e, bo tak, e, stworzyłem sobie swój pojazd Hardcara, ale to osoby, które śledzą mnie na kanale e, elektronicznym, w sumie pewnie te osoby też są na tym kanale, to o tym wiedzą. E, no i jest teraz wersja druga, wersja Slim, która jest teraz tworzona w firmie P C B Way. Tak, poprosiłem firmę P C B Way, czy nie chcieliby mi stworzyć właśnie tego projektu, wysłać do mnie, więc za jakiś czas pewnie dostanę te płytki, zrobimy je i, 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 i będzie fajnie, będzie fajnie. No, a jeszcze jedna rzecz taka właśnie, słuchajcie, zbliża się jedenasty jedenasty w poniedziałek, e, święto, ja wiem o tym, ale też święto w Chinach, Dzień Singla, e, i trzeba, trzeba w tym festiwalu wziąć udział. E, z tego co, mam nadzieję, że tego vloga opublikuję dzisiaj, najpóźniej jutro. E, trzeba wziąć w tym udział e, i będę starał się na grupach na Facebooku wrzucać wam jakieś fajne promki. A na razie z tego, co chyba was może interesować, Arduino Nano, które udało mi się wynegocjować na czas festiwalowy. Jego promocja startuje już w niedzielę dziesiątego. Będzie w cenie dolar czterdzieści dziewięć, co jest fajna cena, półtora dolara, czyli około siedem, siedem pięćdziesiąt, czy to nawet siedem. No, półtora dolara, to jest niezła cena. Ja ostatnio kupowałem za półtora dolara e, płytki, e, przepraszam, za, za dolara płytki w tamtym roku. W tym roku raczej tego się nie, nie zrobi. Może gdzieś jakiś kupon ktoś wyhaczy, to miło, z miłą chęcią jakby się podzielił, ale mi się udało za półtora dolara i ja na pewno będę chciał trochę tych płytek kupić. Tak planuję kupić ich między trzydzieści a pięćdziesiąt, żeby mieć na kolejny rok, bo jest to wbrew pozorom nawet te półtora dolara jest dobrą ceną, bo płytki Arduino na AliExpressie skoczyły, jeżeli chodzi o cenę, tym bardziej, że też jeżeli kupujemy większą ilość, to skacze nam e, koszt przesyłki. Tak, jeżeli chciałem kupić ostatnio, tak szukałem sobie oferty na AliExpressie, to koszt przesyłki koszt był osiemdziesiąt dolarów. To za tyle to ja kupię płytki, yy, no za koszt przesyłki na AliExpressie kupię płytki tam, gdzie znalazłem tą promocję z, z darmową wysyłką. No więc y, trzeba polować, trzeba polować y, na okazję, festiwal się zbliża, więc y, śledźcie, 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 to śledźcie grupy, jeżeli oczywiście chcecie coś y, fajnego wyhaczyć. Mimo to, że jest straszenie tymi przesyłkami z Chin i tak dalej, i tak dalej, to i tak uważam, że się opłaca, bo straszą właśnie o tymi podatkami, watami, czasem oczekiwania, to, że przesyłka potrafi zaginąć i tak dalej, i tak dalej.
Zakupy z głową, płacenie PayPalem, zawsze jest to jakaś tam e, ochrona kupującego. E, no i wszystko na trzeźwo, tak? Wszystko na trzeźwo, na luzie. Dobra, jadę na ten basen.
A few moments later.
Powiem wam, że fantastyczne uczucie. <laughs> Jezu, dawno, dawno tak dobrze się nie czułem jak po dzisiejszym basenie. Czas mi tak szybko zleciał, że nawet się nie zorientowałem, jak minęło mi czterdzieści sześć minut. A obiecałem sobie, że pójdę na pół godziny. No stop sobie pływałem tam i z powrotem. Normalnie, no masakra, jest cudownie. E, więc chyba czas kuć e, żelazo póki gorące. I w tej euforii jutro znowu jadę na basen. <laughs> Jutro znowu pojadę na basen. Jest piątek, piątunio i chyba to zrobię. Jutro też na basen jadę. Zadzwonię do mamy, czy nie chce jechać na basen, bo tak kiedyś mówiła mi, że chciała wychodzić na basen, ale nie ma z kim. E, mówiła o tym basenie u nas w Świdnicy. E, ale czemu nie miałaby ze mną pojechać tutaj do, do Świebodzic, jeżeli ma ochotę. Ja też będę miał dodatkową motywację, bo jednak co dwie, co dwie osoby chodzą, to nie jedna, prawda? Zawsze jest ta motywacja, że jedna osoba może drugą motywować do chodzenia. E, no, dobra. E, jadę teraz na zakupy szybciutkie i miałem być o jedenastej w domu, ale teraz plan się zmienił, że chciałbym być przed dwunastą w domu. <laughs> Dobra, jedziemy.